Gościem 24 pytań jest dzisiaj Andrzej Halicki, europoseł Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szanowny panie pośle, zaszczepi się pan przeciwko COVID-19?
No tak, oczywiście tak. Nie widzę żadnego ryzyka. Przede wszystkim no wiem, że to jest też nadzieja, jeżeli rzeczywiście powszechnie dokonamy tych szczepień, nadzieja na pokonanie pandemii. No, nie sposób żyć ciągle z tymi ograniczeniami. Więc tak.
Pytam pana o to, ponieważ pojawił się taki wpis na Twitterze Janiny Ochojskiej, no waszej europosłanki, aczkolwiek nie jest ona członkiem Platformy Obywatelskiej, no ale z Koalicji Obywatelskiej weszła do Europarlamentu i ona napisała, że nie wierzy rządowi, nie chce dostać rosyjskiej szczepionki kupionej od handlarza bronią. Czy pan też ma takie obawy?
Rządowi nie wierzę, ale szczepionka to nie jest dzieło rządu, więc tutaj nie mam tego rodzaju skojarzeń.
Ale...
Jeżeli chodzi o szczepionkę, to oczywiście ona bardzo szybko powstała dzięki wysiłkom naukowcom, ale także zwracam uwagę na to bardzo mocnym wsparciu i zaangażowaniu Unii Europejskiej i środkom, które zostały na to przeznaczone. Praca agencji, szybkie dopuszczenie do obrotu też tutaj pokazuje sprawność i myślę, że tutaj akurat rząd nie ma żadnego udziału w tym, mówię o rządzie PiSu. Więc żadnych takich.
Czyli raczej nie dostaniemy rosyjskiej szczepionki kupionej od handlarza bronią?
No nie, oczywiście, że nie.
Nie. Panie pośle, chciałam pana spytać o dwudziestolecie istnienia Platformy, prawda? To już w styczniu.
Tak.
Co zostało z ideałów prezentowanych 20 lat temu?
Też nie. Ideały są dokładnie te same, to nie tylko 20 lat temu, bo
O, partią byliście radykalnie wtedy taką liberalną. Podatek liniowy, co tam jeszcze, okręgi jednomandatowe.
nie no, moje korzenie sięgają Kongresu Liberalno-Demokratycznego albo wcześniej jeszcze działalności w NZS-ie, więc ja akurat widzę cały czas ten sam cel, który mam przed sobą i on absolutnie w Platformie się mieści, mianowicie ugrupowanie, które jest bardzo obywatelskie, jakby to górnolotnie nie brzmiało, na pewno odwrotnością do tego, co proponuje PiS kiedyś, odwrotnością do tego, co było w PRL-u, komuną, a teraz tym centralizmem, który proponuje PiS. Więc czy to jest 20 lat temu, czy 30, czy jeszcze wcześniej, czy dzisiaj, na pewno takiemu modelowi państwa ja się jako osoba przeciwstawiam.
A czy zgadza się pan z oceną publicystów, która się pojawiła, że Platforma gwałtownie skręca w lewo, a centrum oddaje Szymonowi Hołowni?
Nie, z tym się kompletnie nie zgadzam. Właśnie centrum i rozsądny środek to jest to, co zawsze było naszą domeną i również moim drogowskazem. Liberalizm z jednej strony rzeczywiście wolność dla osób, dla inicjatyw, dla wszystkiego, co jest oddolne jak najbardziej. No ale przecież to nie jest tak, że próbuje się tę etykietę przypisać jakiemuś bardzo radykalnemu pomysłowi światopoglądowemu. To nieprawda. Liberalizm raczej związany z gospodarką. Jeżeli chodzi natomiast o obronę praw obywatelskich, obronę także różnych poglądów i światopoglądów, absolutnie jestem za tym. Jestem gotów bronić poglądów nie swoich w imię tolerancji. I na tym polega między innymi liberalizm. Natomiast my sami jesteśmy na pewno ugrupowaniem środka, ugrupowaniem takim, który ma swoje lewe i prawe skrzydła, powinna je mieć szeroko, szeroko rozumiana Platforma. Natomiast czy wypchnąć ze środka się damy? No, nie powinniśmy.
No ale na przykład jeżeli weźmiemy teraz taki bardzo gorący temat, czyli kwestię aborcji, prawda? Tutaj mamy z jednej strony żądania aborcji na życzenie, to są żądania demonstrujących przeciwko orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego. Z drugiej strony z waszej partii dochodzą takie głosy, że no może tak, może by tak, ale z drugiej strony, ale jednak jakoś by wrócić do tego kompromisu. No to właściwie jak pana zdaniem, jaka będzie ocena tej sytuacji? Co zaproponujecie? Podobno przygotowujecie deklarację ideową nową.
Deklaracja ideowa to jest trochę inna kwestia. Natomiast jeżeli mówimy o to, o co pani zapytała, powiedziałem przed chwilą, że jestem gotów bronić poglądów także nie swoich. Właśnie w imię tego, by nikt nie czuł się dyskryminowany. To raczej nie hasło aborcja na życzenie, tylko kwestia możliwości decydowania zamiast wszechwiedzącego państwa, które jeszcze w sposób radykalny i powiedziałbym no, kompletnie nie przystający do dzisiejszej rzeczywistości próbuje coś narzucać innym. No na to nie ma zgody i dlatego właśnie tyle osób pojawiło się na ulicach i przecież nie tylko kobiety, chociaż to o prawa kobiet chodzi. Mało tego, no proszę zauważyć, że nawet konserwatyści, czyli osoby myślące innymi kategoriami w sensie wyboru, także uważają, że te protesty są zasadne.
Myślę także na przykład o takich kwestiach jak rezolucja w Parlamencie Europejskim. No, nikt nie rozumie tego rodzaju sposobu narzucania woli i jeszcze do tego karania, jakie zaproponowała w tym wypadku Trybunał pani Przyłębskiej, ale partia rządząca ustami swoich przedstawicieli, przecież radykalnie wypowiadających się w tych kwestiach. Więc ten model świata, w którym partia wie lepiej i albo kilku jej liderów, czy też pan prezes, no na pewno nie jest modelem świata demokratycznego i przeciwko temu będziemy zawsze protestować.
No ale ciekawi mnie na przykład, gdyby doszło do głosowania, to pan za czym by podniósł rękę?
A za czym mamy dzisiaj głosować? W tej chwili mamy ustawę, która jest wynikiem kompromisu 93 roku. I jeżeli mamy, i to bardzo konserwatywna na tle innych rozwiązań europejskich.
Mhm.
Natomiast jeżeli mówimy o procesie dojścia do jej zmiany, no Prawo i Sprawiedliwość chciało wyraźnie, bo przecież to polityczna zgoda tutaj miała miejsce, a jej efektem są właśnie burzliwe demonstracje na ulicach, radykalnie zaostrzyć ten kompromis. W pewnym sensie samo Prawo i Sprawiedliwość zburzyło to, co konserwatywne i w gruncie rzeczy dość długotrwałe. Więc będziemy mieli dzisiaj pewnie żądania i oczekiwania bardzo, bardzo odbiegające od tej treści ustawy, która dzisiaj ma miejsce, ale póki co nie ma żadnej, więc żadnej innej na stole, tak mówię o procesie legislacyjnym. Więc dzisiaj nie ma nad czym głosować. Jeżeli będzie projekt, będzie debata.
No ale wasza partia jest partią parlamentarną, drugą co do wielkości, więc chyba może złożyć projekt.
Ale nie wnosi dzisiaj takiego projektu. Nie ma takiego projektu, który jest procedowany.
A powinna czy nie?
No myślę, że nie jest to, że w tej chwili nawet nie ma takich intencji ani z jednej, ani z drugiej strony. Widać wyraźnie, jak bardzo nie czuje sytuacji społecznej prezes Kaczyński, skoro zdecydował się na taki atak na kobiety.
No dobrze, a wy czujecie sytuację społeczną?
Więc myślę, że ten temat stanie się temat. Więc myślę się, że ten temat stanie się tematem kampanii, na pewno bardzo mocnym. Natomiast nie sądzę, żeby w tym parlamencie była już próba jakaś, która dotyczyłaby tej kwestii.
A czy uważa pan, że powinno się odbyć referendum w tej sprawie? Bo podobno toczy się u was dyskusja na ten temat.
Ale znów to wracamy do punktu wyjścia. Referendum musiałoby się toczyć na temat zapisów czy propozycji, która byłaby złożona. Dzisiaj nie ma takich nowych propozycji.
Aha. Czyli do wyborów właściwie pana zdaniem nic się nie zmieni w tym prawodawstwie.
Tak uważam, ponieważ Prezes Kaczyński przestraszył się tych protestów i widzi, że tutaj nie ma mowy, nie ma możliwości zaostrzenia tej i tak już, jak powiedziałem, bardzo konserwatywnej ustawy. Myślę, że jest możliwość tylko jej liberalizacji, a na to obóz rządzący się widać nie godzi.
Ale to co pan uważa, że... Nie, no to wiadomo, ale nie zauważam też chęci u was. Ale czy to oznacza, że pana zdaniem to orzeczenie nie zostanie opublikowane przez 3 lata do następnych wyborów?
Nie ma orzeczenia i nie ma Trybunału.
No jest orzeczenie i jest Trybunał, niestety. <laughs>
No tutaj jesteśmy innego zdania. Ja uważam, że Trybunał Konstytucyjny w Polsce nie istnieje w ogóle. Czyli, że krótko mówiąc, takiej instytucji chroniącej i prawa obywatelskie, i konstytucyjne, zgodnie z konstytucją zresztą powołany, nie istnieje. Ale niezależnie od wszystkiego oczywiście
Boję się, że to zaklinanie rzeczywistości.
uważam, że nie zostanie opublikowany, że tak jak wiele rzeczy leży w szufladzie, tak i to ta przygoda z pani Przyłębskiej z tym orzeczeniem będzie się znajdowała w szufladzie.
Dlaczego doszło do takiej publicznej przepychanki między Grzegorzem Schetyną a Rafałem Trzaskowskim na temat ruchu Rafała Trzaskowskiego? Grzegorz Schetyna powiedział, że on praktycznie nie istnieje, na co prezydent Warszawy odparł, że istnieje, tylko czeka, aż pandemia się skończy, żeby zaistnieć pełniej. No ale właściwie znawcy mówią, że ruch nie istnieje.
Nie wiem, dlaczego przepychanki, może za daleko. Byłem zaangażowany w sprawy europejskie, ale kompletnie nie uważam, że tutaj są jakieś emocje, które należy komentować. Bardziej interesuje mnie to, jak będziemy bronić naszego miejsca w Europie, bo tu jest rzeczywiście wyzwanie. Natomiast w sensie ruchu Rafała Trzaskowskiego, to pytanie, które pani zadała, no to rozumiem, że to jest forma społeczna, bardzo obywatelska właśnie, która Platformę uzupełnia, jeżeli mówimy już o takim politycznym ruchu. I ja nie widzę, żeby te inicjatywy sobie przeszkadzały albo żeby tu jakiś kłopot ktokolwiek komu czynił. Więc raczej z dobrą wolą i z nadzieją czekam i na tę aktywność ruchu i widzę w Platformie ogromnie dużo nowej dynamiki, więc myślę, że to się raczej uzupełnia, nie widzę przepychanek.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był europoseł Platformy Obywatelskiej Andrzej Halicki. Życzę panu wesołych świąt, pogodnych, spokojnych i zdrowych.
Również życzę wszystkiego najlepszego i przede wszystkim, żeby ten nowy rok był lepszy, bez ograniczeń, już żeby rzeczywiście można było spełniać swoje marzenia bez żadnych limitów.
Bardzo dziękujemy.